Cześć Wam, serdecznie witam. Tak, Chińczyki mi coś przysłali do domu, to znaczy, paczkę mi przysłali i dzisiaj dostałem żarówki. Żarówki LED. Nie wiem, jaki ten temat jest teraz y, w Polsce. Czy można w ogóle takie coś używać, albo nie, to naprawdę nie wiem. U nas w Niemczech mi się wy nawet wydaje, że w całej y, Unii Europejskiej są żarówki LED zabronione. Aha, zanim zapomnę, to chciałem się jeszcze podziękować. Y, to znaczy, bardzo się cieszę, że Wam się mój film podobał, y, którym ja właśnie testuję tym dymem y, Audi 1.8 Turbo, że no. Podoba się i że dużo ludzi, ludziom widocznie pomogłem yy, no, dać pomysł, jak można takie coś wytestować. Nie ino przy samochodzie, też przy innych rzeczach. Tak. Dobra, przejdziemy z powrotem do tematu. Tak. Chińczyk mi wysłał Aux Beam żarówki LED. I to nie ino jedną żarówkę. To jest po pierwsze takie coś. Te tutaj są naprawdę drogie. U nas w Niemczech kosztują 70 euro. Link na takie żarówki znajdziecie na dole pod widełem. Jak dla tych ludzi, co ich interesuje, a tutaj mam jeszcze drugą wersję dostałem, to są takie tańsze, 20 albo 30 euro tutaj w Niemczech mają kosztować i ja mam, no chciałem spróbować właśnie test zrobić, jak one świecą właśnie, jak się je wbuduje do samochodu, czy w ogóle coś widać, czy, czy lepiej świecą, czy nie i pokażę Wam teraz już, patrzcie jak to wygląda, to jest właśnie droga wersja. A to jest tańsza wersja. 1 trzecia ceny 3 razy tyle kosztuje. No i ja już raz takie, takie żarówki właśnie testowałem, ale to było w samochodzie w mojej Elhamrze i ona właśnie nie miała w ogóle ym, właśnie z przodu ym, w lampach. Pokażę wam i no. Tego. Ym, ach też szkło, nie wiem jak się to nazywa. Pokażę wam. Ino. Tutaj widzicie? To właśnie o to chodzi, że wszystko jedno jaką. O, muszę was zahaczyć tutaj. Wszystko jedno jaką żarówkę się tam właśnie wsadzi. Te światło idzie właśnie do, y, do tego szkła. I dostaje formę. W normalnych kliszach, jak się nie ma właśnie tego, to potem to za światło zaczyna tak świecieć, świecieć we wszystkie kierunki. To ja wam może jeszcze taki odcinek krótki pokażę, jak ja wbudowałem to do mojej alambry, jak to wygląda. Tak, dobra. Po pierwsze, to ja bym powiedział, bierzemy żarówki, idziemy do smarta i wsadzimy ją, i robimy taki test. Po pierwsze, robimy test właśnie z przodu. Po lewej stronie zostawimy oryginalną żarówkę. Po prawej stronie, właśnie wrzucę najpierw tą małą, tanią wersję żarówki, co ma tą małą LED. I obejrzymy, jak to wygląda. Lewa strona oryginalna, lewa, prawa strona mamy LED. I co widzimy jest nawet dość jaśniejsze i muszę wam powiedzieć, że fajnie wygląda, bo właśnie tak, ta kreska, co jest potrzebna, żeby nikogo nie razić, super wygląda, super wygląda. Tak, to był test numer 1 yy, z żarówką tanią. Idziemy do drugiego testu. Wyciągniemy tą LED właśnie, z, yy, tą małą LED i wsadzimy właśnie tą za 70 euro. Na 70 euro to jest właśnie 200, 280 zł, chyba, właśnie te są w cenie i yy, dużo droższe. Wsadzimy je do auta i zobaczymy, co widać. Tak, teraz widzicie, po lewej stronie oryginalna żarówka, po prawej stronie drogi LED, i ja muszę powiedzieć, po pierwsze, nie jest dużo jaśniejsze. I po drugie to nawet widać, że jakoś dziwnie albo inaczej wygląda właśnie te światło. Coś mi się tutaj nie podoba, że ta droższa żarówka jednak nie jest naprawdę dużo lepsza. Tak, teraz zrobimy jeszcze jedną rzecz. Wsadzimy oboje żarówki. Po lewej stronie wsadzimy tą tanią, po prawej stronie zostawimy yy, yy, po lewej stronie wsadzimy tą tanią, po prawej stronie zostawimy tą droższą i obejrzymy sobie, jak to będzie wyglądać. Tak, są wsadzone, załączymy światło i już widzę jedną rzecz, co mi się nie podoba, że tam, gdzie właśnie te dwie żarówki się światło, gdzie się spotyka, to naprawdę jest bardzo jasne i widzę, że ta prawa strona idzie naprawdę na, na lewą trasę, że pewnie by raziło. Radi, raziłoby tych ludzi, co naprzeciwko do nas jadą, że trzeba byłoby albo po pierwsze skręcić światło na dół, żeby nie razić, ale coś tutaj nie pasuje. Nie? I jestem naprawdę zaskoczony, że ta droga żarówka, że ta droga żarówka gorzej albo światło bardziej psuje niż ta tania żarówka. I naprawdę nie umie też rozpoznać gdzie, gdzie jest ten, ta, ta różnica pomiędzy taniej i drogiej żarówki. No, okej, okay, tak, widzieliśmy w aucie, jak to właśnie świeci, świecą te lampy, ale teraz mnie jeszcze inna rzecz interesuje. Yy, tutaj jak gdzieś czytałem, że to jest Wataproof. A, tutaj nawet pisze patrzcie. Tutaj pisze, że one są yy, wodoszczelne, to znaczy my wiemy, że właśnie w autach często jest wilgoć w lampie. I musimy obejrzeć, jak właśnie te lampy reagują na wilgoć. Tutaj znowu mamy mój yy, prąd. Ustawiony jest na 13 V. I już podłączymy pierwszą żarówkę. Uuu, ale fajnie świeci. Patrzcie, jakie jasne jest. Widzicie to? no po kabel drugą lampę zaświecimy. Tak, kabelek załatwiony. Już podłączymy drugą żarówkę. Tak. Raz, dwa. I prąd. Prąd źle podłączony. Aha, nie musicie się bać, jak źle podłączycie, nic się nie stanie. Jak się pomyli i tak widzicie, dalej świeci. No i tak to wygląda. Bardzo jasno. Naprawdę ta jedna bardzo jasno świeci, ale teraz zrobimy taki test. Jest to wodoszczelne. No i świeci. Świecą nawet w wodzie. Kurde. Wiecie, co by mnie interesowało? Kto z was już kiedyś takie coś... To znaczy nie takie coś we wodzie, testował ino w samochodzie. Używacie wy takie coś w ogóle u was w Polsce? Yy, to znaczy... Wy tam macie więcej, właśnie co jeździcie po polach. Tutaj w Niemczech to nawet na polu tego nie można używać, nie? Ale u Was tam więcej jeździ po polach i interesowałoby mnie naprawdę, czy dużo więcej przez te lampy widać i jakie fajne one są. Są one lepsze niż Xenon, dużo, dużo, dużo jasniej świecą, albo jak to tam właśnie jest. Kurde, fajna rzecz. Świecą. Nic się nie psuje. O, to O, odłączyłem prąd. Tak. Tu. Jedynie co się tutaj grzeje to jest właśnie. Te kable się nagrzewają. I ile prądu one w ogóle biorą? Oboje. 277 Amperów na 13V to będzie 20, około 30 W. Około 30 W. Teraz jak ja jedną odkręcę. Jeden. Jeden amper tylko pobiera, to jest naprawdę mało i to jest ta mała żarówka właśnie, ta tania, ta tania żarówka pobiera tylko 1 amper, a jak odkręcimy właśnie tą tanią i tą drogą, właśnie zostawimy, co więcej kosztuje, 1,8 i to jest właśnie ta duża żarówka, nie, to jest ta, 1,8 amperów, to nie jest dużo. Ile normalna żarówka pobiera? To będzie ile 6 albo 10 amperów? Nie, 10 nie. 10 razy 13 to było 130 W. 60 W podzielić przez 13. No to może tam mamy 4, 4 do 5 amperów mamy z normalną żarówką. Yy, no. Tak, ludzie. To było wszystko. Takie króciutkie wideo. Chciałem Wam wam pokazać. Żarówki LED. Interesowałoby mnie naprawdę. Co u Was, jak wy to używacie, czy w ogóle takie coś używacie, czy Was takie coś, takie tematy interesują um, i to by było wszystko, ludzie. Dzięki, że się patrzyliście. Cieszyłbym się, jak mi zostawić dłoń do góry, zostawicie abonament i powiedziałbym, będziemy się widzieć następnym razem na YouTubie, jak będzie Daniel Naprawiał. Cześć.